Moi kochani, bardzo mi miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym. Dzisiaj odpowiem na te wszystkie listy, które otrzymałam z pytaniem, jak mogę wziąć udział w Pani kursie magii, jak mogę się nauczyć od Pani magii, jak mogę nauczyć się rytuałów, uroków, klątw i tak dalej. Może na samym początku, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Taka nauka to nie jest nauka, nie wiem, na rok, dwa czy trzy. To na pewno jest dużo dłuższy proces, ale wiele rzeczy możecie się nauczyć zaraz na początku i wiele rzeczy stosować krok po kroku w Waszej praktyce. Może tak, może na pierwszym miejscu każda osoba, która chciałaby w jakiś sposób uczyć się magii ode mnie, powinna rozpocząć od mojej strony internetowej. To jest taki pierwszy krok, którego nie da się naprawdę w żaden sposób ominąć. Po przeczytaniu całej strony internetowej, tam oczywiście ciągle będą się pojawiać nowe artykuły, także zawsze będzie coś ciekawego. Następnie należy przejść do lektury mojego blogu. Na moim blogu, on jest tak samo osiągalny z mojej strony internetowej, po prostu wystarczy nacisnąć, po prawej stronie jest mój blog i tak dalej. Tam za każdym razem staram się odpowiadać na takie najważniejsze pytania, pytania, które pojawiają się najczęściej w mojej praktyce. Więc to jest tak samo duże źródło nauki, z którego możecie korzystać. I kolejny krok, którego nie da się ominąć. Wiele osób zgłasza się do mnie z prośbą o miejsce w Akademii, w mojej Akademii Sztuki Magicznej Omen Sententia, a nie znają te osoby nawet moich książek. Więc kolejny krok to są wszystkie moje książki. I tutaj, moi kochani, tutaj proszę się nie kierować tytułem, bo jeżeli jest na przykład kurs magii 1, kurs magii 2, 3 i 4, to nie wystarczy przeczytać tylko kurs magii, żeby się magii nauczyć. Ja mam w swojej praktyce, w moim życiu taką zasadę, że staram się nigdy nie powtarzać. Uważam, że jeżeli raz już coś powiedziałam, to każdy sobie to zapamiętał i to stosuje. W praktyce spotkałam się z tym, że niestety wiele informacji trzeba powtórzyć, ale ja tego nie robię. Moi kochani, należy książki kupować w takiej kolejności, w jakiej one się ukazały, ponieważ ja nigdy niczego nie powtarzam dwa razy. Jeżeli napisałam coś w jednej książce, to już tego na pewno nie powtórzę w drugiej. Dlatego w kolejności to będzie w roku 2007 ukazała się moja książka Magia. Biała i czarna magia, rytuały magiczne, magia kolorów, świec i kamieni szlachetnych. To jest pierwsza książka, od której zaczynamy naszą praktykę.
Następnie rok później ukazały się kolejne książki i tutaj w kolejności to jest kurs magii 1, następnie jest kurs magii 2, następnie jest magiczna kuchnia, czyli jak odpowiednie żywienie zmieni Twoje życie. Następnie mamy znaczenie kart Tarota i jako ostatnia numerologia. I w kolejnym roku, rok później, ukazały się następne książki. I tutaj będzie Magia Miłosna, czyli Wielka Księga Zaklęć i Rytuałów Miłosnych, rytuały magiczne miłosne oraz Magia Bogactwa i kolejne kursy magii. Kurs magii 3 i kurs magii 4. Jeżeli w takiej kolejności przeczytacie moje książki, to na pewno wszystko będzie jasne i można będzie przejść do kolejnego kroku. A kolejny krok w takiej praktyce magicznej to jest Twoje własne poszukiwanie na własną rękę, czyli czytanie innych książek, innych przesłań, innych artykułów i oczywiście Twoja dalsza praktyka, czyli nie tylko teoria, ale i praktyka. I tutaj dla tych wszystkich osób, które potrzebują mojej pomocy, w tej chwili kursy osobiste, czyli spotkania w formie wykładów, są niestety niemożliwe. Ze względu na moje prace magiczne, ze względu na prowadzenie akademii, ze względu na moje podróże, to jest po prostu fizycznie dla mnie niewykonalne. Dlatego staram się w miarę możliwości pisać artykuły na blogu, rozmawiać tutaj z Wami w formie filmów i w miarę możliwości będę pisać kolejne książki. Te książki powstają na podstawie właśnie Waszych listów, na podstawie tego, jakiej pomocy potrzebujecie. Staram się wszystko mniej więcej jak gdyby spakować w jedno <laughs> duże opakowanie i to będzie kolejna książka. Dlatego, jeżeli chcecie uczyć się dalej i tutaj korzystać z mojej wiedzy i z mojej pomocy, to jest taka mała forma, bardzo przyjemna moim zdaniem. To są tak zwane spotkania osobiste. Praktycznie z każdego miejsca możecie wejść na spotkanie osobiste z Marią Bucardi i tam jest wszystko opisane. Takie spotkanie osobiste, ono nie jest w formie fizycznej, to znaczy, że spotykamy się, nie wiem, w moim gabinecie i rozmawiamy godzinami na dany temat. To spotkanie osobiste to jest po prostu moja odpowiedź na Twoje pytania. I tutaj Zadajesz pytania, otrzymujesz odpowiedź. To jest bardzo przyjemna forma i możesz pytać dokładnie o wszystko. To nie jest przepowiednia, to nie jest wróżba, to nie jest żadna forma wykonywania rytuałów magicznych, dlatego proszę sobie nie wyobrażać, że takie spotkanie osobiste to jest przepowiednia. Przepowiednia to jest całkiem coś innego i to też znajdziecie wszystko opisane na mojej stronie. I ostatnia możliwość nauki magii ode mnie to jest moja Akademia Sztuki Magicznej Omen Sententia. Niestety w tej chwili z wielką przykrością stwierdzam, że nie mam naprawdę żadnego wolnego miejsca i nie mogę przyjąć żadnej osoby do tej akademii, ale możecie się ubiegać o tak zwany kurs przygotowawczy. I tutaj bardzo proszę opisać mi całą swoją praktykę magiczną, wszystkie Twoje talenty, wszystkie Twoje doświadczenia magiczne i to, co Cię interesuje. I ja spróbuję w jakiś sposób, w miarę możliwości wybrać dla Ciebie tok indywidualny, przygotowawczy do mojej akademii. O akademii też przeczytacie na stronie, nie ma sensu tutaj 15 razy tego powtarzać. Wszystko jest dokładnie opisane. I mam nadzieję, że w ten sposób odpowiedziałam na tą masę pytań o naukę magii u mnie. I moi kochani, proszę zrozumieć, że nauka magii to jest coś bardzo indywidualnego. I taka nauka to nie jest taki kursik, nie wiem, letni, w którym w przeciągu tygodnia czy dwóch można się wszystkiego nauczyć. Jakby to było takie łatwe, no to ten świat by inaczej wyglądał, prawda? Ale nie ma się czego bać. Wszystko jest do przeskoczenia, wszystko jest do nauczenia, wszystko jest do rozwinięcia i na pewno osoba, której naprawdę zależy na tym, żeby nauczyć się magii, nauczyć się rytuałów, zaklęć, na pewno się tych zaklęć i rytuałów nauczy i po prostu odwagi. Dziękuję bardzo za uwagę i do kolejnego filmu. Wasza Maria Bucardi.